Hej, hej, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
piętnastego grudzień, a dzisiaj na naszym kanale będzie się dużo działo. Zapraszamy. Będzie losowanie zwycięzcy w naszym konkursie. A teraz podrapiemy sobie zdrapki. I nasza choinka jest cała pełna jeszcze ta strona. Szukamy okienka z numerem piętnaście. To będzie casino i będzie losik. Może otworzę losik, ja sobie przygotuję zdrapeczki,
I uwaga, uwaga. Otwieramy tego losika. Ja sprawdzam pierwszy.
bo mi się już drapać chce.
Ciszej.
Ruletkę sobie zdrapię.
I mamy tutaj ein Euro.
Mamy, mamy wygraną. Jedno euro w losie, super. A teraz drapeczka casino. Wygrywające liczby dziewiętnaście i dwadzieścia siedem. trzynaście, tak krzywo. Mhm. dziewiętnaście. Mamy pięć euro, a ta zdrapeczka kosztowała pięć euro.
Chciałem powiedzieć, że to będzie puste.
<laughs> Nie, dzisiaj wszystko będzie pełne. Dla każdego coś dobrego będzie. Dla nas wygrana już jest. dwadzieścia cztery nie ma. dwadzieścia osiem blisko było. I szósteczki też nie mamy. Ok, mamy pięć euro. Teraz gramy w kości. Szukamy dwóch jednakowych. jeden, sześć nie pasuje. dwa, trzy, pięć i trzy też nie. pięć i jeden. Niestety, no to zagrajmy w karty. Król, dziesiątka, as, dziesiątka po raz drugi. Jak będą trzy dziesiątki, będziemy mieć pięć euro. Uwaga, uwaga. E, walet. Ale nic straconego. Mamy pięć euro pod dziewiętnastką, mamy w losie euro, jest wszystko na zwrocik jest, prawda? I sprawdźmy nasz kalendarz adwentowy. Czy będzie świeczka już dzisiaj, czy jeszcze nie? <laughs> Piętnastka jest na górze, jest gwiazda, no niestety. Nie dali świeczki jeszcze. Zaznaczmy sobie gwiazdkę. I zapraszamy na nasze kalendarze adwentowe. Zaczniemy od Kinder Niespodzianki. Numer piętnaście tutaj. Otwieramy Kinder Niespodziankę.
Co dzisiaj może być? Mam nadzieję, że coś świątecznego. Brakuje nam jeszcze tego bałwanka, dzwonka, pierniczka, choinki, filiżanki. To mamy. Reniferka. Miśka mamy. No to uwaga, uwaga. Mamy coś. Dzisiaj jest jakiś szczęśliwy dzień i mam nadzieję, że tak będzie do końca. Mamy filiżankę. Mamy filiżankę. Tak wygląda filiżanka. Zaraz ją ułożę. Szybko mi poszło, proszę. Mamy filiżankę. Tu jest zawieszka i mamy jeszcze tu dziurkę, żeby zawiesić na choinkę na przykład. Ta filiżanka się kryła w piętnastce, to ją powiesimy na piętnastkę. Tak, <laughs> niech wisi. A my otwieramy kolejny kalendarz. A teraz sprawdzimy kalendarz ze skarpetkami, co kryje się w piętnastce. Ja już dzisiaj ubrałam skarpetkę z pierniczkiem. A co my dzisiaj tu mamy? Otwieramy. O, już myślałam, że tego kotka, ale mamy zajączka do kompletu. <laughs> Gdzie jest zajączek? O, będzie kolejna para. Mamy zajączka dzisiaj. Czekam na kotka. Kotek mi się bardzo podoba. A teraz kalendarze z kosmetykami. Piętnastka kryje się na dole. Wow, taka szampańska piętnastka. Mamy jakąś kredkę do ust. Mhm, jak ją wyciągnąć? Mamy kredeczkę. Taką bordową. Ostatnio była czerwona. Teraz jest ciemnoróżowa. A w tym kalendarzu piętnastka jest na górze. I mamy krem Anayake. Firma, znam, znam. Chyba rok albo dwa temu w jakimś kalendarzu też miałam ten kremik. siedem mililitrów. I czas na herbatkę z bałwankiem numer piętnaście. O, owocowa. Herbatka owocowa dzisiaj się pojawiła. A teraz zapraszam na konkursowe boksy. Nasze boksy już prawie pełne. Dzisiaj dorzucamy kolejne nagrody dla Was. Christina Aguilera, najnowszy zapach do czerwonego, a do zielonego chusteczka dezynfekująca. Witajcie, skreślamy liczby, które podaliście w komentarzach. Tu jest cała lista i zaczynamy od jedenaście trzynaście.
sześć. A może piątkę skreślimy. Mhm. A w kolejności w drugiej kratce szóstkę. trzydzieści trzy. I Alicja w Krainie Zakupów dziewiątkę nam wytypowała. Druga krateczka. I mega zdrapki trzydzieści. Justynka stawia na siedemnastkę. Stefan Zdrapka ósemka. Anna Wojtysiak dwadzieścia dwa. I Jola dwadzieścia trzy. Przeliczmy, ile mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu nam brakuje jednej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu jest komplecik w drugiej kratce. No to ja obstawiam na czterdzieści i mamy dwie kratki. Zaznaczamy z plusem. Będziemy mieć podwójną szansę. Jedno losowanie i bez jokera. Trzymajcie kciuki. Jak widzieliście, nasze liczby wspólne wybrane zostały skreślone. Tu mam kupon. Mamy Lotto Plus. Dzisiaj wieczorem, czyli w środę, będzie losowanie, ale w późnej godzinie. Sprawdzimy sobie jutro na Vlogmasie, co wygraliśmy. Także zapraszamy. A teraz uwaga, uwaga. Losowanie naszego zwycięzcy w konkursie, gdzie do wygrania był do wyboru zestaw. Zestaw numer jeden, zestaw numer dwa, zestaw numer trzy, cztery lub pięć. Sprawdźmy. Zapraszam na losowanie. Uwaga, uwaga, tu mam spisane wszystkie osoby, które wezmą udział w losowaniu. A jeśli chcecie wygrać figurki lub różne inne zabaweczki, które otwieraliśmy i jeszcze będziemy otwierać w Jawieczkach, zapraszam do komentarza, napiszcie figurka, a weźmiecie udział w losowaniu tych zabaweczek. Zapraszam serdecznie. A teraz przechodzimy do naszej listy. Sprawdźcie, pod którym numerkiem się kryjecie, bo zaraz wylosujemy jeden numer, który otrzyma nagrodę. Tu mamy od jeden do dwudziestu siedmiu, od dwudziestu ośmiu do pięćdziesięciu cztery, pięćdziesiąt pięć do osiemdziesiąt i od osiemdziesiąt jeden do sto jeden, czyli sto jeden osób aż wzięło udział w naszym konkursie. Bardzo się cieszymy i zapraszamy na kolejny, ponieważ ta osoba, która wybrała zestaw i dzisiaj wygra, ten zestaw odpada z naszego konkursu, ale pozostałe zostają. Dołożymy jeszcze inne, także zapraszam serdecznie. Będzie się działo. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału. I uwaga, uwaga, nasza maszyna losująca.
w której kryją się numerki, a jeden z nich zaraz zostanie wylosowany. Ja się nie patrzę. Mieszam, mieszam, mieszam. I mam jeden numerek osiem. Wygrywa dzisiaj w naszym konkursie. A kto się kryje pod ósemką? Justyna F. Serdecznie gratuluję i zapraszam do kontaktu z nami na maila. Który zestaw wygrałaś? Zaraz sprawdzimy. <laughs> Nie mam akurat teraz jak to sprawdzić. Justynka, wygrywasz zestawik, który wybrałaś. Tu jeszcze Wam pokażę, że ósemeczka była wylosowana. A kolejny konkurs już niebawem. Do zobaczenia. Cześć!